Ktoś mi powiedział, że tamten powiedział.
Dzień dobry, cześć Michał. Bardzo mi miło.
Jest maluszek.
Proszę.
A mały jest bardzo mały.
A mały jest bardzo mały, urodził się dokładnie w Wigilię.
O, ja też mam spanielka.
Czy psa się da nauczyć mówić?
Na przykład psa się da nauczyć mówić.
Yy, no, z, zawsze z każdym psem można swój język znaleźć.
A żeby mówił listonoszowi, nie ma nikogo w domu.
Nie wiem, puka listonosz, nie? I pies mówi, że nie ma nikogo w domu. Da się?
Yy, tak, po prostu szczeka, no wiadomo, tak, szczeka i myślę, że da się to zrobić.
Będę miał do pani prośbę.
Ale...
Jak pani będzie zostawała z moim psem, to chciał, chciałbym, żeby pani trochę mu poczytała.
Yy, też bym chciał, bo słyszałem o takiej metodzie, że jak ja bym zostawiał psiaka, to żeby pani mu czytała.
Dobrze, nie ma problemu.
Nie ma problemu?
Nie ma problemu, ja to rozumiem, naprawdę.
Marzę o tym, żeby nauczyć psa tańczyć.
Ja bym chciał, żeby mój nauczył się tańczyć, ale nie wiem, jak się to robi.
Trzeba zobaczyć, czy pies lubi w ogóle, bo niektóre to yy, zostaw.
Aha. Ale na przykład tam oberek, kujawiak, takie polskie tańce.
Aha, aha.
Mam teraz taką prośbę, żebyśmy przećwiczyli piosenkę dla niego.
Jakbyśmy przećwiczyli jakąś piosenkę. Na przykład...
Na przykład ona tańczy dla mnie. Niech będzie.
Ona tańczy dla mnie.
I ja mam śpiewać?
Uwielbiam ją, ona to jest, ona
Ja uwielbiam ją, ona tu
Ona to jest.
tu jest
jest
I
i
i tańczy
tańczy.
tańczy dla mnie.
dla mnie. A no i co pani mówi, że pani nie zna i że ten głos jest zły? To ona pani zna. Um, I co, i wtedy pani pies tańczy?
Y, tak.
No dobrze, niech pani poczeka chwilę.
Dobrze, czy czytanie, śpiewanie jest spoko.
Pójdę po psa.
Dobra, niech pani poczeka sekundkę, ja przyprowadzę małego.
Idziesz na górę po schodkach do sypialni.
No już, dobrze, dobrze.
Poznajcie się.
Jest dziwny piesek, proszę się nie... Nie, nie, nie. Trzeba się nim opiekować. Ja uwielbiam ją. Ona tu jest i tańczy dla mnie.
I tańczy dla mnie.
No, słodziak?
Bardzo fajnie.
Trzeba mu ciągle śpiewać.
Trzeba mu śpiewać, tańczyć i czytać.
I trzeba mu tańczyć. Drugi pies jest już prawdziwy.
A drugi pies jest prawdziwy.
Mhm.
Teraz właśnie pokażę pani drugiego psa.
No, niech pani poczeka chwilkę.
Pies jest w piwnicy. On jest ślepy i trochę dziwny.
Jest trochę ślepy i troszeczkę dziwny. No chodź. No, spokojnie.
Nazywa się Pokraka.
Pokraka się nazywa. Przywitaj się z panią. Podaj łapę.
No super. Z nim trzeba wychodzić. Idziesz, idziesz. No on trochę... No, no, no. No, wchodź na kanapę.
A to nie jest kokier spaniel.
On się uważa za psa.
On się uważa, że jest kokiel spaniel. On tak... Tak, kokiel spaniel. Brawo.
Śpi ze mną w nogach.
Śpi w nogach, zachowuje się dokładnie jak kokiel spaniel.
Nie trzeba go związywać na noc.
Nie trzeba go związywać.
Pan mnie nie wkręca, prawda?
Jak najbardziej nie wkręca.
On jest kompletnie zezwierzęcony.
To jest zezwierzęcony kompletnie. On jest zezwierzęcony kompletnie.
To już to jest pies. E, wie pan, <laughs> nie. Chyba nie.
tysiąc pięćset.
tysiąc pięćset dzień.
Ale to już nie chodzi o to.
No. Przekonaj panią.
Nie, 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 nie ma opcji.
No ale co?
To jest mężczyzna.
No on tak nie twierdzi.
On jest bardzo łagodny.
Ale on jest bardzo łagodny.
Liże stopy.
Stopy liże.
Super.
Pani się uśmiechnie. Pani jest w ukrytej kamerze.
Dobrze.
No. <laughs> Naprawdę. E, gratuluję. Dziękuję, panie piękny. No już zamknij się.
Na językach.